Lech Wałęsa znalazł się w centrum wielkiej krytyki. Działania byłego szefa Solidarności zostały skrytykowane przez prawicowego publicystę Rafała Ziemkiewicza. Czy prezydent odniesie się do agresywnych słów dziennikarza? Lech Wałęsa jest ostatnio bardzo krytykowany z powodu swojej postawy przeciwko rządom Prawa i Sprawiedliwości. Były prezydent krytykuje rządy partii zawsze, gdy pojawia się w miejscu publicznym. Ostatnio nawet na pogrzebie George'a Busha seniora prezydent wystąpił w koszulce z napisem Konstytucja, która stała się symbolem sprzeciwu przeciwko obecnej sytuacji politycznej w Polsce. Zachowanie byłego szefa Solidarności stanowczo nie podoba się zwolennikom PiSu, którzy krytykują noblistę za agitację polityczną. Wśród nich znalazł się Rafał Ziemkiewicz. Kontrowersyjny publicysta bardzo dosadnie zaatakował byłego szefa Solidarności. Lech Wałęsa pod atakiem Ziemkiewicza. Rafał Ziemkiewicz wziął ostatnio udział w programie telewizji Republika. To tam w kierunku Wałęsy padły bardzo obraźliwe słowa. Nie zwracam uwagi na to, co powie szaman plemienia Otła. Pies z nim tańcował. Człowiek nie wart splunięcia, wrak załganego człowieka, powiedział publicysta. Dziennikarz zabiera głos w sprawie księdza Jankowskiego w programie. Rafał Ziemkiewicz odważył się zaatakować także inną ikonę Solidarności. Zmarły ksiądz Henryk Jankowski, który ostatnio znalazł się na językach opinii publicznej z powodu zarzutów pedofilskich, także został skrytykowany przez prawicowego publicystę. Nigdy nie wypowiadałem się o K.S. Jankowskim. Jak go widziałem, to miałem przekonanie, że coś jest z nim nie tak.
Ten bizantyjski styl. Ten przepych. Ci, którzy tak się cieszą, że zdemaskowano KS Jankowskiego. Przecież te wszystkie osoby, które są oburzone, a były tak blisko księdza i nagle teraz mówią o molestowaniu, powiedział dziennikarz. Czy Lech Wałęsa zdecyduje się zripostować swojego przeciwnika? Nie od dzisiaj wiadomo, że były prezydent jest bardzo wyczulony na punkcie swojego wizerunku i już wielokrotnie składał pozwy przeciwko szkalującym go przedstawicielom polskiej opinii publicznej. Czy dojdzie do kolejnego, głośnego procesu, w którym Lech Wałęsa będzie próbował bronić swojego imienia? Czas pokaże. Na razie wypowiedź Ziemkiewicza jest gorąco komentowana zarówno przez prawicowych, jak i lewicowych znawców polskiej polityki.